Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Właśnie sobie wymieniłam wodę wszystkim królikom, bo już teraz z witamin przeszły na zakwaszacz i trzeba było wymienić wodę we wszystkich poidełkach. I teraz lecę do drugiej części, bo tutaj już ogarnęłam moje papudraki. Ale muszę Wam pokazać kociaki, bo po prostu są rewelacja. Cześć Luna. Pokaż się, bo jesteś boski. Zobaczcie, jak one już fajnie chodzą. Śliczny jesteś. Proszę, proszę. Większość z nich jest zarezerwowana, więc fajnie, że pójdą do nowych domków. I tak naprawdę to chyba wszystkie pójdą do nowych domów. Więc z tego się bardzo cieszę. Cześć! Cześć, kietusy. Tak się luźno zastanawiam, czy nie zrobić Wam jakiejś serii poradników. Oczywiście serii poradników tak jak ja to robię, bo nie każdy może się z tym zgadzać, albo niektórzy robią to inaczej. Ale czasem mogę Wam pokazać coś tak jak ja to na przykład wykonuję. Na przykład tatuowanie, szczepienie. Jeśli byście chcieli takie poradniki, to możemy zrobić sobie playlistę i możecie wrzucać tematy w komentarzu, co byście na przykład chcieli zobaczyć. Luśka się trochę uspokoiła, już się tak nie rzuca na ręce, więc jest dobrze. <laughs> Tak, Lusia? Tutaj sobie trochę przemieliła ściółkę. Tak, Luśka? Będzie coś? Co? Sobie sprzątam u samiczki i <laughs> młode wypełzły z gniazdka. O. Co pan tutaj robi? Samiczka ma już czyściutko i pachnąco, bo już tutaj tak śmierdziało, że nie mogłam sama wytrzymać. No dziołcha, jak ci się podoba?
No i w ogóle muszę Wam podziękować za wbicie 1000 subskrypcji. Dziękuję, jesteście wielcy, super, cieszę się, że ze mną jesteście, że oglądacie moje filmy. Mam nadzieję, że Wam się podobają, bo staram się dla Was je robić jak najlepiej potrafię. Tutaj samiczka, mam nadzieję, że już w końcu załapała. Wydaje mi się, że może tym razem nam się uda. Termin ma na 8, więc zobaczymy. Samcowi dała się pokryć tylko raz, więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Jak na razie to ściółkę ora równo, <laughs> więc myślę, że może jednak coś z tego może być. Ale okaże się. Tutaj samiczka już czeka na zielonkę. Muszę jej dzisiaj trochę narwać. Niech się działka cieszy. Zaraz marchewę też jej dam. I wodę zaraz. A nie, jej dzisiaj dałam świeżą wodę. Tylko reszcie muszę jeszcze wymienić w poidełkach. Wszystkie króliczki właśnie dostały gałązki z brzozy. Nazrywałam i teraz wszystkie szamają. Tutaj działchy jeszcze po buraczku i marcheweczce. Jej mamusia również. Tutaj maluchy rosną. Cała ferajna. No i postanowiłam, że tą samiczkę sprzedam po odchowie młodych, a raczej sobie zostawię tutaj tą pełnobarwną po srokatej samicy. O tą dziołchę. <laughs> Dzisiaj sobie tą całą ferajnę poważę i może im sprzątnę, albo w sumie może sprzątnę im dopiero jak będą odsadzać matkę. Jeszcze nie zdecydowałam, kiedy to będzie, ale myślę, że na dniach. No, za parę dni odsadzę, to już im posprzątam, żeby wtedy miały czyściutko i będą sobie siedziały na czyściutkim. Jeszcze tutaj u samczyka muszę posprzątać. <laughs> U tego ziomala muszę posprzątać. No i jeszcze tutaj u Zołzy. Ale to już we wtorek. Dzisiaj jest niedziela. We wtorek jej posprzątam, bo będzie miała tydzień do wykotu. Z tym, że ostatnio mnie oszukała i się nie wykociła, więc zobaczymy, może tym razem się uda. Mam nadzieję, że tak. Już po 2 kilo będą ważyły. Małe pimpuchy. Nie, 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 proszę nie skakać. <laughs> Drugi królik też 2200, a tutaj samiczka po ślinotoku kilo 800. Biedna Zołza. Ale samiczka i tak bardzo ładnie wygląda. Już się fajnie trzyma, dorównała reszcie ładnie, bo było jeszcze gorzej. Ale myślę, że jeszcze się trochę weźmie. Na pewno będzie odstawać. Nie wiem, jak wyrośnie, ale myślę, że nie będzie aż takiej tragedii. Prawda, Zołzo?
Chcę bawić troszkę, bo się bawić.
No dzikuję sobie.
<laughs> Teraz nie widzisz to teraz.
Co, Leo? Ziomalu? <laughs> Co dzikujesz, ziomalu?
Ja się pobawiam zabawkami.
Aha. O rany. Co tam, Leosiu?
To było Swędzi.
Swędzi go!
Wynosił.
Kurczę. Tak właściwie to dzisiaj myślę, że będzie krótki odcinek. <laughs> Nie ma za bardzo co opowiadać, nic się nie dzieje. Teraz właśnie sprzątam u samczyka. Zaraz dościelę młodym. Postanowiłam, że im nie będę sprzątać, tylko im po prostu dościelę. O. A posprzątam im, jak będę odsadzać matkę. Wtedy już będą sobie na czyściutkim. Wszystkie. No i na dzisiaj to tylko tyle. Tylko dwie klatki do posprzątania. Właściwie to jedna, bo druga do dościelenia, bo wcześniej już posprzątałam inne klatki, więc już mam z głowy i wszystko mam poogarniane i teraz w poniedziałek dostanę lek na odrobaczanie. Odrobaczę sobie większość królików, a za 2 tygodnie będę szczepić młodzież i tego nowego nabytka mojego. I opowiadam, że nic się nie dzieje, a pimpuchy właśnie wylazły. <laughs> Spoko, nic nie będę robić. Mamuśka. Tak, siedź sobie w kącie. Jak już pimpuchy wyłażą, to fajnie. <laughs> Niuchają, co tu się dzieje. Cześć, pimpuchy. Małe pimpuszki. Maluchy mają już czysto. Tutaj samczyk też już ma czyściutko. Teraz go mogę przerzucić. <laughs> Właśnie sobie uzupełniłam sianko. Króliki dostały kolację. No i nic ciekawego się tutaj dzisiaj nie wydarzyło, tylko posprzątałam klatki. No i co? No to wszystko w tym odcinku. W następnym może pokażę Wam odrobaczanie. Może. <laughs> Jeszcze nie wiem, nie zadecydowałam. Także to wszystko, trzymajcie się, hej.